Jest również zbrodniczy w Izraelu.
Różnica jest taka, że nikt nie prezentuje panu Hamasu jako sojusznika. Różnica jest taka, że przedstawiciele tej organizacji nie są do Polski zapraszani, tutaj fetowani i o ile mi wiadomo, nie ma ambasady tej organizacji w Warszawie. Natomiast państwo żydowskie, rasistowskie, ludobójcze w teorii i w praktyce, to państwo jest tutaj celebrowane, a jego przedstawiciele, tacy jak na przykład pan ambasador Liwne, są jawnymi fałszerzami historii.
Dobra.
Pan odnotował to, że Liwne puszczał w obieg zdjęcie z czterdziestego piątego roku chyba z Buchenwaldu jako obraz stodoły płonącej w Jedwabnem. Fałszerz historii jako kandydat na prezydenta deklaruję i zapowiadam, że każdego takiego fałszerza i łobuza, a zwłaszcza każdego obcego ambasadora, który mi tutaj wystąpi z roszczeniami żydowskimi, poślę tam, skąd diabeł.